Jaś żali się Stasiowi.
Wiesz co, Stasiu, myślałem, że mam najlepszą teściową na świecie. I mecz ze mną obejrzała. Wypiliśmy kratę piwa. Razem na ryby poszliśmy. O samochodach pół dnia przegadaliśmy. I co się zmieniło? No wiesz, w końcu wytrzeźwiałem po weselu. Patrzę na teściową, a to był teść.
Dzwoni kumpel do kumpla i pyta. Stary, co robisz? Idziesz z nami na wódeczkę? No pewnie, że idę. Niedługo skończę robić krzesło dla teściowej. A co ci zostało do zrobienia? Podłączę elektrykę i będę. Jasiu pyta tatę.
Tato, babcia na pewno jedzie tym pociągiem?
Nie gadaj tyle, tylko rozkręcaj tory. Kiedy moja żona urodziła, podszedłem do lekarza i spytałem się, kiedy będziemy mogli się kochać. Mrugnął do mnie okiem i mówi: za dwadzieścia minut skończę dyżur, bądź na parkingu. Facet jechał pociągiem z gromadką rozwrzeszczanych dzieci. Ledwo udało mu się je usadzić na fotelach w przedziale. Starsza pani siedząca naprzeciwko pyta.
To wszystko pana dzieci?
Nie, proszę pani, pracuję w fabryce prezerwatyw, a to są reklamacje klientów. Panie doktorze, czy ma pan coś na moje zęby? Tak, woreczek. Panie doktorze, nie czuję nóg. To powącha pan moje. Nauczyciel kazał Jasiowi napisać zdanie ze słowem cukier. Jasiu po chwili zaczyna czytać zdanie.
Bardzo lubię pić herbatę z cytryną.
Jasiu, a gdzie cukier?
Rozpuścił się.
Tato poprosił Jasia, aby pomalował okna. Jasiu przychodzi po dwóch godzinach, cały brudny, i pyta taty.
Tato, a ramy też mam pomalować?
Nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, jakiego rodzaju jest słowo budżet? Żeńskiego, proszę pani. Jesteś pewien? Tak, bo ma dziurę.
Jasiu przyszedł ze szkoły i mama pyta się go.
Jasiu, jak było w szkole? Dobrze, mamo. A jak było na lekcji religii? Katechetka opowiadała nam o Mojżeszu, jak wyprowadził lud wybrany z ziemi egipskiej. No to opowiedz mi. No to było tak. Mojżesz doszedł do Morza Czerwonego, wyciągnął komórkę, zadzwonił po ekipę budowlaną. Mojżesz z jego ludźmi przeszli po moście i doszli na drugi brzeg. Jasiu, to ci powiedziała katechetka? Mamo, jakbym ci powiedział, jak to opowiedziała pani, to w życiu byś mi nie uwierzyła.
Poszła kobieta do dentysty. Dentysta zaczął borować jej zęba. Po pięciu minutach pracy dzwoni telefon do kobiety. Stomatolog odbiera telefon i mówi: Halo, kto tam? Jak to kto? Mąż dzwoni. Proszę pana, już kończymy. Żona tylko wypluje i oddzwoni.